Bogactwo zabytków całego województwa to szczególne zadanie i obowiązek, bo jest o co dbać. Ziemia brzeska i bocheńska to kolejne rejony, dla których są pieniądze.
To jest kolejny dobry krok Zarządu Województwa Małopolskiego, a w konsekwencji uchwała Sejmiku Województwa Małopolskiego, czyli przypomnę, 5 milionów złotych na renowację zabytków, 83 projekty w skali województwa małopolskiego dofinansowane.
Bardzo się cieszę, że Zarząd Województwa, że pani marszałek wybrała Bochnię i Starostwo Powiatowe w Bochni, aby te symboliczne czeki wręczyć wszystkim beneficjentom.
Ale kościoły i kaplice to nie jedyne obiekty, które otrzymują wsparcie, bo przecież nie tylko z sakrum Małopolska słynie.
Kopalnia Soli Bochnia, czyli najbardziej znany obiekt na terenie ziemi bocheńskiej. To jest również ratusz w Nowym Wiśniczu, ponieważ zabytki na terenie ziemi bocheńskiej i brzeskiej to nie tylko właśnie kościoły.
A już teraz, w maju, rusza kolejny projekt Małopolska Pamięta. Chodzi o 500 000 złotych na inne perełki, które nie są ujęte w oficjalnym rejestrze zabytków i dotąd nie miały szans na dofinansowanie.